Witam serdecznie, nazywam się Bartłomiej Garbacik i jestem trenerem w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Tychach. Zapraszam Wasze pociechy właśnie do tej szkoły, gdzie w specjalizacji judo kształtujemy nie tylko sprawność fizyczną, jak i, ale staramy się również e, sprawić, aby Wasze dziecko czuło się dobrze i bezpiecznie poprzez właśnie edukację i sport.